Cześć, z tej strony Smalec oraz
Piernik.
e, dzisiaj zagramy po długiej przerwie w Left four Dead dwa. E, I tutaj Piernik przedstawi szczegóły.
Szczegóły są następujące. Ja tutaj pozwolę sobie rozpocząć grę i będę mówił, o co chodzi. Tak więc gramy na poziomie normalnym kampanię na język polski przetłumaczoną jako morową powietrze, morowe powietrze. W każdym razie jest to D D R. Wybraliśmy sobie następujące postacie, o których opowie Smalec.
Ja wziąłem Francisa.
A ja yy, Luisa, tak? Tak, tak.
Tak.
Nie mamy dwóch osób dodatkowych do pomocy, więc yy, Zoe oraz Billem będą yy, sterowały boty. Nie wiemy, jak nam to pójdzie, ponieważ jeszcze nie graliśmy tej kampanii i w ogóle mało Left four Deada gramy i
Już praktycznie się zaraz zaczyna nasza rozgrywka.
jakoś to powiedzieć. Dokładnie.
Dobrze. Okej. Hmm.
No, widzę, że nam niezbyt dobry serwer dał. Pingi są z dupy.
No właśnie. <laughs>
Jakaś taka też nieznajoma kampania. Pierwszy raz widzę.
Tu jest łom.
No, ale nic, bierzemy Mołotowa, bierzemy pilsy.
Ojejkuś, troszkę.
Baseballa zamiast, zamiast, zamiast pistola, apteczkę i w zasadzie trzeba iść.
Co by wziąć? No to już, sekundę, szybko wezmę leki. Hmm, aha, okej. Już? Już. Tak, tak.
Tak, ja im tam rzucę bombę, bo tutaj...
Ja też. Oj, troszkę nie. Yeah. Dobra, wchodzimy.
Nie no, w zasadzie rzucę im tam jeszcze jedną.
Niepotrzebnie.
No dobrze, tylko że jak se leżą, to mogę im rzucić. A, dobra, tak więc lecimy dalej.
Jaki dziwny ma rozrzut to.
Z racji tego, że jesteśmy na normalu, to możemy sobie pozwolić tak, żeby troszkę, troszeczkę iść na Jana, bo a, na tych niższych poziomach trudności jak się, a, jak, jak się bardziej próbuje rozmyślić, e, myśleć nad tym, co się robi, to tak naprawdę efekt jest gorszy. Tu można sobie pozwolić na taki e, typowy, na taki typowy rush.
Raid.
Jednak z zachowaniem jakichś takich podstawowych e, środków ostrożności, żeby nie zostać złapanym przez jakiegoś zombiaka specjalnego.
Co właśnie ja... Co właśnie mi się przydarzyło.
Co właśnie było widać u Smalca. Dobra, anyways, lecimy dalej. Tutaj jest plujka, którą udało mi się zabić. W sensie, że Spider.
Biorę łom i jedziemy.
O, na zdrowie.
Na zdrowie. <laughs>
No.
Musiałem tutaj do piernika napisać jedną drobną informację, która wpływa w jakiś tam sposób na jakość naszego nagrywania. I teraz... Nie, tutaj chyba do toalety nie potrzeba. Zobaczmy, co to jest. Tu jest mołotow. Wezmę. Otwórz drzwi. Niby jest czysto.
No niestety zgubiliśmy nie do końca.
Jest, dobra. Na dole. Rzucam im mołotowa. Odejdź. A, dobra, fajnie.
Ale co? Ja pierdzielę, no po co?
Ja nie wiem w sumie. A,
Przecież tam nikogo nie ma, no Jezus Maria.
no troszkę jest. Niby.
Nie no, proszę cię.
Oj to, oj to.
No i tak, tak jak mówiłem wcześniej, no nie ma co się bawić w jakieś takie taktyki, bo to po prostu nie działa. Trzeba iść na Jana i, i tłuc co się da. No i podejrzewam, że trzeba tutaj zeskoczyć mimo wszystko.
Mhm. Chyba mogę mieć problem. A,
Skakuj tu i chodź.
bo piszą do mnie na X-Fire. E, tak. E, takie lekkie info e, co do mojego niku. Na Steamie mam nick Wiesław Wędzicha. E, no, to tak. To w sumie tyle. E, tak. Dzięki.
pięć złotych.
pięć złotych, tak.
Dobra, lecimy dalej. To jest chyba koniec pierwszego etapu. Tak więc dosyć krótki. Jeszcze zaczekamy na tego bota, aż tutaj niech se wejdzie. Uzupełnimy e, zapasy. Dobra, skoro tu jest apteczka. A dobra, nie, bo tam idą. Tak więc zostawiam.
Tak więc, tak.
Skoro tu jest apteczka, to zaraz uleczymy bota. Ale musiałem szybko zamknąć drzwi, bo tam dużo zombiaków było, żeby troszeczkę przyspieszyć ten proces. I niepotrzebnie. Oj, ziewa mi się troszkę. Znowu godzina nocna. Mm. Chciałem powiedzieć, żeby zaoszczędzić niepotrzebnego zabijania zombiaków, po prostu zamknąłem drzwi i ładuje się właśnie w tej chwili drugi etap kampanii Morowe Powietrze, czyli
Tak, ja sobie zmienię pistolet. Znaczy broń. Pistolet. To co, otwieramy.
uleczmy Billa.
Bila, bila.
Billa, Billa, tak.
To, that's right.
Ciebie to nie.
Nie, nie. Ale pewnie mnie uleczysz. <laughs> A dzięki, że nie.
W zasadzie to wziąłbym shotguna, ale...
Wez- sam się uleczę. I wezmę sobie tą apteczkę, która leży.
Mm. Ja się zastanawiam. No nic, po prostu lecimy.
Dobra, wziąłem. I tak, no... Pół.
Tutaj by się przydała bomba, ja ją gdzieś po drodze w ogóle zgubiłem. To jest najśmieszniejsze. Znaczy wziąłem... E, nie pamiętam, co to jest. E, jakieś odpadki radioaktywne, coś takiego. Nie pamiętam do końca, jak to działa.
Ja też nic nie mam w sumie.
Anyways.
Mm, tutaj jest chyba jakiś biurko, ale musimy przejść przez ten kontener. Mm. Mm. Znowu tu musimy wskoczyć po kontenerze. Tak? No, obojętnie. I drabinka teraz. Tylko z tej strony.
Damn. No weź go zabij.
Już. Znaczy nawet go nie zabiłem, bo nie zdążyłem. No, w każdym razie. Tu jest, widzę, niezła jazda. Jazda, jazda, jazda. Tam jest kałach. Tak. Oho.
Kurde, boomer mnie opluł.
A na mnie wybuch.
Bez sensu. Ja się próbuję odganiać, co popadnie.
Co ty taki biedny? Dobra, biorę tą broń. Chyba nie mogę? Mogę. Jestem smalec i akceptuję tę grę.
Tak.
<laughs> Oj.
Tutaj wiedźma, nie, nie płoszmy jej, nie płoszmy jej.
Plec.
No, nieważne.
To już chyba nie nasza wina była. Chociaż w sumie.
No, tutaj Bill dostał porządnego shota od wiedźmy.
Ale został ule... O, tu coś jest, jakiś pistolecik. Tu są...
Niech sobie będzie.
Czekaj, tu są środki przeciwbólowe.
Chodź, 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 chodź i chodź.
Już, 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 sekundkę. Już? Tak, idę. Idę.
O, jakieś tak zostałem. Dobra, nieważne. W każdym razie biegniemy dalej. Charger.
No więc właśnie.
Przejmujemy się, biegniemy dalej. Zgodnie z hasłem Najana. A co?
Tu jest cały pokój tych zombie, więc...
Niech sobie będą.
A, wybiłem. Tu jest jakiś shotgun. O, właśnie.
Niech sobie będzie. Mam jeszcze wystarczająco ammo w kałachu. I podejrzewam, że w zupełności ją wystarczy. No i chyba mamy zejść tutaj na ten daszek. Przy czym kanister nam niekoniecznie się przyda i tutaj trzeba jakąś wajchę wziąć.
O. No właśnie chyba nam się przyda. Yy, nie, czekaj. Przesuń dźwignię.
No to ją przesuń.
Gdziekolwiek. A, tu jest. I co, co mamy ich oblać?
Teraz zasadnicze pytanie, co to zrobiło? A dobra, leci, leci charger. Na pewno.
A co nam daje to paliwo w sumie? A, tak.
No, możesz w nie strzelić. W sumie to trochę nie pomyślałem, mogłem sobie tutaj wbić na górę. I troszeczkę przykampić.
Jockey. Weź mi, weź go zabij, weź. Dobra. Czy Smoker, Boże święty.
A, to tu ja tam patrzyłem drugą stronę troszkę i wziąłem, wziąłem kanister i...
Jockey to ten, co skacze na plecy.
O, właśnie. Wziąłem kanister, pod, podpaliłem, znaczy postrzeliłem i jest, nie? I boomera zabiłem przy okazji. I co? I trzeba na ten kontener wskoczyć. Cóż to się dzieje? Plecki.
Se będą plecki.
Uwaga, dzięki.
A, znowu w zasadzie mogę wejść na górę i przykampić. Mieć lepszy widok na wszystko z góry. A, i wybijać zombiaki, które tutaj bardzo o, w głupi sposób próbują się wbić pod drabinę i zabić. Tam widzę, że zabiłem Chargera. Tyle wygrać.
<laughs> Tyle wygraj.
Tyle.
<laughs> Dobrze, wskakujemy.
No i teraz bardzo dobre pytanie, co teraz?
Musisz tu wskoczyć.
O, dobra.
O, tu na... Skocz, skaczę. Dobra. Jest okej. No, lecimy dalej.
Dobra, idziemy na kolejny daszek.
A właściwie to już wchodzimy do pomieszczenia i tu już coś się dzieje. O, laguski. Już coś się dzieje, laguski i tu chyba...
No tam bo... Jezu, tam...
Zoe. Dobra. Chodźmy. Oj, chyba tu będziemy mieli za chwilę...
Nie.
Dobra, to i tak. Mm. Którędy? Tędy. Tak? Są. Wymiociny?
Dobra, wbijamy tutaj. Na pełnej.
Tak. Nie ma za co. Weź sobie leki może.
Dalej na Jana, na Jana, na Jana.
Już, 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 już. Kilo krwi.
Tyle zabić.
Tyle zabić.
Tutaj widzę, że Charger.
Oho, mi się ammo skończyło.
Dobra, w ostatniej chwili się udało i biegniemy dalej.
Mm, to może być problem.
Biegniemy dalej.
Czekaj, bo ja nie mam tutaj kompletnie czym walczyć.
Dalej. To jest najlepsza strategia, żeby przejść. Takie coś bardziej na yy, w zasadzie speedrunu.
Oj, dobra. Już. Jakieś ammo to by mi się naprawdę przydało jednak.
Dobrze.
Uwaga, uwaga.
W zasadzie to mi się troszeczkę ammo kończy już.
No mi się skończyło. Tu nic nie ma?
Um, mam jeszcze baseballa.
Nic.
Ale nic, lecimy dalej.
I'm warm.
Tank.
No, właśnie.
No, z tankiem to nie ma, nie ma lipy tutaj.
Oj, Michael.
Można stawać żadnym pozorem.
Michael.
No nie można mu stać na żadnym pozorem na drodze.
No to lecz mnie już, chłopie.
No, już.
A jednak Bill. No dobra, no to tak, apteczka. Czekaj, muszę jeszcze się uleczyć. Dobra. Lecimy dalej.
I wychodzimy na zewnątrz,
Tak.
gdzie nie warto ruszyć samochodu, tak, tak by the way.
I teraz, teraz będzie.
Um, Bo alarm jeszcze więcej, więcej zombiaków na nas e, sprowadzi w jednej chwili. A biorąc pod uwagę, że na przykład nie mam ammo ja w tej chwili już, no to jest kaszanka.
No ja też nie mam. Kapa. Kapotka. Ale. Nie będzie źle.
Dobra, wbijemy dalej. No i tu się kończy e, drugi etap.
Tak? No to chodźmy.
O, tutaj tutaj idziemy.
Tu.
Wszyscy się elegancko zapakujemy. Zmienimy guna i zamykamy drzwi.
Dokładnie.
Tak więc jesteśmy na półmetku.